Witam serdecznie. Z tej strony Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Tutaj codziennie znajdziesz najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Zapraszam więc do zapoznania się z ofertą i liczę, że przedstawione informacje przydatne Ci będą podczas codziennych zakupów. Zapraszam więc do obejrzenia i mam nadzieję, że szybko ponownie się usłyszymy. Zachęcam do zasubskrybowania kanału i życzę udanych zakupów i niezwykle miłego dnia. Patrz na niebo, deszcz się leje, lato w pełni serce grzeje w kropel rytm fiolka śpiewa, wakacyjny wiatru świergo. Śpiewa wakacyjny wiatru świergot z Tobą chcę, byś była blisko. Deszczem mokrą rozkwitaj miłość z uśmiechem na twarzy. Deszczu nas pamięta w kroplach złota, święto lata, nasze syna...